Ej, nie uwierzycie, co ja przed chwilą zrobiłam. Tak, no oczywiście nie nagrałam tego, chwilę, muszę zamknąć drzwi. Oczywiście, jak to ja nie nagrałam tego, bo zapomniałam. Ale pewnie ktoś już tam widział, się to patrzył, ale nieważne. Nie uwierzycie, co ja po prostu zrobiłam. W końcu złapałam, miałam jedną kulkę i ja za niego wzięłam. To po prostu... <laughs> Jak ja się cieszę, że postanowiłam wejść w tą grę, bo chciałam jeszcze oglądać YouTube, ale potem postanowiłam, że coś zagram. Ale <laughs> ojejku, jak się cieszę. A nie, znowu się skraszowało. <laughs> Ciągle, no, ojej, no ja nie mam gemsów, bo wydałam na poprzednią stajnię, którą sprzedałam, żeby mieć pieniądze. No i ja niepotrzebnie sprzedawałam. Ale to ja, dla mnie to już nie jest... Może? Może zobaczyć. Okej. Dla mnie też nie jest ważne, ile ja będę musiała czekać, aż mi się ta stajnia zbuduje. Po prostu ja będę miała tego konia i ja mam tutaj taką... Ojejku. Ja mam tutaj taką galaksję. I o. Galaksji. Teraz ją pokażę. I ona będzie miała tego. I ja się zastanawiam, czy ją sprzedać, jak będę miała już tego jednorożca, bo ona ma mega słabe te statystyki, a ten jednorożec ma jednak dobre i to jest takie, że co sprzedać, czy nie. I miałam 45 tysięcy, a jakbym sprzedała tego konia, to bym miała 50 ileś tysięcy. Już nie chce mi się dokładnie tego, ale bym miała 50 ileś tysięcy, ale taka okazja za jedną kulkę mogłaby mi się nie powtórzyć, bo ten koń już mi się pojawił 5 razy, z czego cały czas albo za dwie kulki, albo za jedną, więc no ja musiałam go wziąć, jak mi się pojawił, bo ta okazja mogłaby już się nigdy nie powtórzyć. Dobrze, że miałam tą kulkę i w ogóle pieniądze, bo no <laughs> po prostu nie no. Cieszę się, ostatnio mi się trafił właśnie ten konik. No i potem mi się on ciągle trafiał, ale Boże, ja zawsze jak łapię jakiegoś konia, na przykład jak złapałam pierwszego Pegaza, to ciągle jeździłam i w ogóle gadałam, ale ja się cieszę, będę mogła latać, ale czemu, jak długo, będę musiała czekać, to głupie w ogóle. I no, ale w końcu się udało i ja serio myślałam, że on nie będzie za jedną kulkę, bo mi się nigdy nie pojawił za jedną kulkę. Ale no, cieszę się, że jednak był za tą jedną kulkę. W ogóle szkoda, że nie ma tutaj na 25 levelu stajni na przykład. O, tutaj. Fajne by były takie stajnie. Ja tutaj na pewno robiła wszystkie latające konie.
Ale i Boże, ja się tak cieszę. To był mój w sumie to jest, ale zaraz nie będzie, bo już go będę miała. To jest mój ulubiony, to znaczy wymarzony Pegas. Ja serio od samego początku chciałam go. I to był pierwszy Pegas, jaki mi się pojawił, jak zdobyłam 25 level. Ale zgadnijcie, co się stało. Tak, nie miałam kulek. Znaczy, brakowało mi jednej kulki. A ja oczywiście, głupia, jak to ja, wydałam tą jedną kulkę, bo myślałam, że będę mogła za reklamę. <laughs> No i potem musiałam zbierać, zbierać. Złapałam właśnie Galaxy, która była za jedną kulkę. Nie dziwię się, bo ma słabe statystyki. Ale w ogóle zobaczę sobie, jakie ma statystyki właśnie ten koń Pegas, co właśnie go złapałam. Ała, o nie, zadrapałam się o drugą. No, stopa w sumie, nie pięta. No, w sumie to pięta. Aha, tutaj są Pegazy. W ogóle nie... Te Pegazy są przepiękne, a zwłaszcza ten. Po prostu ja mam takiego olbrzyma, nie wiem jak one... Nie wiem jakie... Oj, nie wiem, jakie one mają rasy. Bo nie wiem, nie jeżdżę na koniach, ale gram w grę w konne, więc nieważne, nie wnikać. I tak, 4 razy mi się pojawił taki jednorożec. I on jest ładny i postanowiłam, że go złapię raz. Ale kiedy go łapałam, kiedy raz mi się pojawił, nie miałam kulki. A kiedy drugi raz mi się pojawił? Oczywiście brakowało mi kulki, ale złapałam. Dobra, ma statystyki jednak... Dobra, nie zobaczę sobie. Biały Pegas. Statystyki koni. Trzymałości, okej. No, z tego w ogóle... To, o, jaki ładny koń, o Jezu. A ja bym chciała tego konia, ale musicie, powiedzcie mi coś, błagam. Chwila. Znaczy zwierzęta domowe. Powiedzcie mi coś z tą misją fabularną. O co w tym chodzi? Bo ja nie rozumiem. Ojejku, mam 5%. Chwilka. Muszę podładować telefon, przepraszam za dźwięki. O nie, gdzie jest moja... Aha, tam jest moja ładowarka. Szybko! Przepraszam za dźwięki, ale muszę przebiec, żeby podładować telefon. Więc... <sighs> Ja mam dwa zwierzęta.
Ale ja nie rozumiem, o co tu chodzi. Nie wiem, możecie mi coś napisać, bo ja... Aha, czyli tutaj trzeba mieć... Aha, już chyba rozumiem. Tak jak spojrzałam tutaj, tutaj chyba trzeba mieć mistycznego zwierzaka. <laughs> Fajnie, ja nie mam, bo <laughs> nie stać. Mi się nie chce zbierać perł. Ja jak nazbieram jakieś 30 perł. 30 ileś w sumie perł, ale mi teraz zacina. No nieważne, pewnie zaraz ci będzie zacinać. To jest po prostu... <laughs> Nie, ale serio, to jest takie... Ja już chyba wiem, jaki komplet mu założę, ale... <laughs> Że ja muszę tyle czekać, naprawdę. Ja nienawidzę czekać. O 20 będę mogła odebrać. Smutne. Chyba sobie... W sumie... <laughs> Nie wiem. Nie wiem. Nie wiem. Nieważne, chyba sobie pójdę zobaczyć. O! Ojejku, nie wiem, czy wiedzieliście. Znaczy, mogę to nazbierać? Mogę, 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 a tu mogę, ale nie chcę, bo wolę coś innego tu wydać. Figiro. Okej. Dam mu siano. Siano, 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 siano. Jesteś szczęśliwym koniem. Zawsze będziesz szczęśliwym koniem. Miną 4 godziny, czyli będzie mógł być u mnie jeszcze 20 godzin. A ja się tak mega, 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 mega cieszę, bo no to był... Boże, przepraszam, nie wiem sama, co ja powiedziałam. Co ja zrobiłam w ogóle. Naprawdę to był mój wymarzony koń. Ja nie wierzyłam, że kiedykolwiek on mi się trafi. Dobra, nieważne, to już trwa 8 minut. Już będę kończyć, bo tak naprawdę w tym filmie nie zrobiłam nic konkretnego, więc... A jeszcze zobaczę, jaki jest konik teraz. A. No więc pa! A, w ogóle chciałabym jeszcze przypomnieć, że cieszę się, że żaden koń, że nie złapałam żadnego innego konia za jedną kulkę, bo wtedy bym nie mogła złapać tego konia, a ogólnie to no, to ja serio mega chcę tego konia. Miałam, bo teraz już go będę miała. I przypomniało mi się, że miałam dzisiaj w planach w filmie pozdrowić jedną osóbkę z Instagrama, chyba Hopę. Taką dziewczynę Hopę, nie wiem. Chwila, skoczę na Instagrama, jeszcze raz mówię. Pomyliłam się, <laughs> to Hazel Angel. Pozdrawiam Ciebie i no, ja już będę kończyć, bo to już trwa 9 minut, więc pa.